No to kopiemy znowu. Znowu <laughs> nudny odcinek z kopania. Ale dużo węgla.
Gdzie?
Tutaj u mnie.
No ale gdzie jesteś? Weź mnie tam do siebie.
Już nie ma.
Węgiel. Gdzie jest wyjście?
Nie wiem.
To znajdzie.
Jedyną możliwością, żeby znaleźć wyjście teraz jest, żeby jeden z nas zginął.
Nie. No to chodź na ochotnika, bo ty się teleportować potrafisz. Pozbieram twoje itemki, chodź. Fuck!
Aha! What the fuck?
No i co? I kurwa po moich itemkach. Wezmę sobie latarejki.
Straciliśmy życie.
Przeze mnie? To trzeba było mnie nie bić. Ja mówiłam, że ja ciebie zabiję, a nie, że ty mnie. Zostaw, bo ja mam latarejki. Weź, idź se, idź se. Idź i umrzyj.
<laughs> Dzięki za latarnię.
Już koniec. Przestań, dosyć.
<laughs>
Zostaw mnie, ja chcę... No i gdzie są moje latarejki?
Chodź do łóżka. A nie gadasz. No chodź do łóżka.
Jak z tym kilofem wyglądasz zabawnie.
Latarejki masz? Idę sobie zrobić kilo.
Mam troszeczkę. No to weź, tu masz pełno kilo.
Ale ja chcę tego.
To było go nie tracić.
Diament. No! Kto mnie zabił? Miało być, że ja ci tylko ten cię zabiję. Jeszcze dwa. Straciłam 2 kilofy przez ciebie.
Teraz musimy tam iść.
No to tam idź. I mój węgiel! Miałam tyle węgla! Co za...
Wiem, to ja. Nie musisz dziękować. O, węgiel. Ole, ile węgla! Mój węgiel.
Masz latarejki?
Mam.
No to ja sobie muszę zrobić, bo mi wszystkie zabrałeś.
W opisie będzie reflink na moją myszkę, bo rozwalona jest. I na co, Sandra, zbierasz?
Co na co?
Na co, Sandra, zbierasz? A my tutaj mówimy, na co idą reflinki, których nie ma w opisie. Na co zbierasz?
Nie wiem. Na jedzenie.
No ona na jedzenie zbiera. Musicie jej pomóc. Klikajcie w reflinki w opisie.
Głoduję. Głoduję.
Tak. Będziecie mieć ją na sumieniu.
Będziesz widział 3 schodki i na tych 3 schodkach będą latarejki. To znaczy, że to jest wyjście.
Jak się dostaniemy w ogóle do tamtych trzech schodków? Gdzie jest węgiel?
Już nie ma.
Ej no. Gdzie ty w ogóle jesteś?
No dobra. Wow, ile węgla.
Gdzie?
No tutaj.
O. Cześć. O, węgiel. Ja nam tą latarejkę gdzieś postawię. O, złoto!
No zbieraj, przyda się na złote jabłka.
Co to są te złote jabłka?
Takie, które jak je zjesz, to możesz wpaść do lawy i nic ci się nie stanie. I zaraz milion 13-letnich dzieci.
Lawa.
Kłamiesz! Fuck, wpadłem do lawy. Padnę. Padnę, padnę, nie, nie. Nie, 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 nie.
Gdzie są twoje itemki? Nie mów, że się utopią w lawie.
Nie utopił się. No już.
Gdzie jesteś?
Fuck.
Gdzie jesteś? Gdzie padłeś?
Trochę dalej.
O, znalazłam coś czerwonego. To jest interesujące. <gasps> A, to tylko ty. To czerwone, fajne.
Jak mam stąd wyjść?
Przepraszam? Nie wiem, zbuduj sobie drogę.
Nie mam co.
Przepraszam. Przepraszam! Przepraszam, nie chciałam ciebie walnąć. No przepraszam, nie chciałam ciebie, naprawdę! No przepraszam, Krystian. No przepraszam, no wybacz, no przepraszam.
Daj mi jakieś materiały.
Dobra.
Dobra, dzięki.
Chcesz tego? O. Dzięki. O, tutaj to jest.
Węgiel.
No chodź tu. No i temki.
Gdzie jesteś?
Huh. Co za fart.
Węgiel. Dużo węgla.
Tak się niszczy złoto. Masz jakiś kilof? Taki żelazny albo coś?
Mam diamentowy.
Możesz rzucić.
Czekaj, w stylu. Gdzie jesteś?
No ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Też nie wiem, gdzie ty jesteś.
No jestem tam, gdzie byliśmy przed chwilą.
Nie pamiętam, gdzie byliśmy przed chwilą. Ja poszłam gdzieś zupełnie dalej. Bo rozświetlam połowę tej jaskini. W poszukiwaniu ciekawych rzeczy. Ktoś do mnie strzelał.
Stój!
O, cześć.
<laughs> Stój!
O, Jesus fuck.
Ale byś wpadła.
Motherfucker.
Nie, no nie wpadłabyś. Możesz mi rzucić.
Dobra, już ci rzucam. Tu ci wisi. Tu, tu, tu. O, już masz.
No bo to... Wow. Tak, no to zapraszam. Zapraszam do subowania naszego kanału. Jeżeli chcecie więcej odcinków. Jeżeli nie chcecie, to i tak subujcie.
No.
Maiden będzie zadowolona.
Bardzo. O, węgiel.
Diamenty!
Węgiel.
Diaksy!
Coś do mnie strzela.
Huhuhu. Jaki fart! Zaraz. Zrobiłeś to specjalnie tam. Zrobiłeś to. To było sztucznie. Tak, to było sztucznie zrobione. Przez ciebie. No. Nie, to nie było przeze mnie sztucznie zrobione, ale no, dziękuję.
Gdzie jesteś? Pokaż mi diamenty.
Już się zabrałem.
Zobaczyłeś się? O, szkoda.
Tak, 8 diamentów zdobyłem.
Fajnie. Będziemy mieć znowu na diamentowe te.
Uuu, węgiel. Dużo węgla. A ja żarcia nie mam.
Ej, to weź mnie tam.
To ja cię wezmę, a ty mi dasz żarcie.
O, no jasne. Gdzie jesteś? A, tutaj. Chcesz żarcie, dobrze. To ci chyba wystarczy, nie?
No, ujdzie tylko.
Oj, nawet to czerwone.
Redstone.
Co to? Do czego to?
Do mechanizmów. Takich.
Chyba zgasiłam latarejkę.
No.
Czekaj, muszę dać ją gdzieś indziej.
Słyszę zombiaka.
Ja też.
Gdzieś tam, o tam. Przyda się tam jakieś bram będziemy robić. O.
No mam co.
Co ty na to, żeby zbudować fortecę?
Możemy.
Uważaj. Żeby nie zrobić tego, co ja.
Ups, spaliły ci się itemki. Węgiel! A miałeś diamenty.
8.
No i przypadły. Nie płacz. Znajdziemy nowo. Chyba. A ja mam węgiel na pocieszenie. Jeśli chcesz. Nie, dobra, w sumie węgiel jest mój.
Idę spać.
Już jest, no, to czekaj, telepnij. Powiem ci, kiedy możesz mnie telepnąć. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Już, zabierz mnie stąd. Dziękuję. To idę spać do ciebie.
<laughs>
Nie, płacz, kochanie. Mógłbyś mnie oddać, gdybym wiedziała, że tak się stanie.
Jest coś w telewizji? Nie ma. Nie, nic nie ma.
Mam to coś, mam złoto, mam węgiel i to też mogę sobie dać. I kość mam i w sumie co jeszcze mogę tu dać? To mogę tu dać. I mogę sobie dobrać latarejki. A wezmę ich więcej. A potem w ciemności się gubimy.
Ty, ja już nie wychodzę tam.
Ja idę nam nazbierać trochę drewna. Albo jak ty tam nie idziesz, to ja idę tam poszukać. A ty nazbieraj drewna. A jakby ty chciała wyjść, to mnie te weźmiesz stamtąd. Bo ty umiesz mnie stamtąd zawsze zabrać. A ja się tam zgubię i tyle. Poszukam, może ja coś fajnego znajdę. Spróbuję przynajmniej.
Toporka nie mam. Serio. Ale przynajmniej są dwa patyki.
<clears throat> Jeżeli macie jakieś dla nas misje, to oczywiście piszcie w komentarzach. Będziemy je wykonywać. Oczywiście jakieś na razie tak, w miarę naszych możliwości.
Wykonalne.
Będziemy je wykonywać. Na przykład nie pójdziemy teraz na smoka do Enderu. Pierwszy nie mam Ender Poweru. Po drugie nie mamy seta.
Po drugie, i po trzecie Maiden gra.
Ha, ha, ha. Tak.
Węgiel widzę, węgiel!
Tym bardziej się tam rozglądaj za diamentami.
Staram się, a jak one wyglądają? Takie są jakie?
Tak. Takie diamentowe.
Takie jak mój ten kilofak?
Tak. Taka kamień z takimi jak złoto, tylko że koloru diamentowego.
Jasne, postaram się szukać. Co to za galaretka?
Slime. Możesz go zabić. Takie skaczące.
No, tak jak... Tak skakał, tak.
Tak fapuje.
No, właśnie, masz rację.
No to możesz go zabić.
Zombiaka.
Będą slime pole.
Zrobiłem.
Nie wiem po co. Dlaczego się one tam są potrzebne, ale nie pamiętam dlaczego. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Minecrafta z Maiden, no to piszcie i subskrybujcie i łapki w górę i...
Diament! Nie, nie diamenty, Boże, węgiel. Ci wprowadziła w błąd. Proszę.
Jak można pomylić?
Nie, po prostu ja się tak jaram tym węglem, że ja zawsze... O, węgiel.
Będziesz mogła
O, złoto!
się rodzinie pochwalić, że jesteś górnikiem, tak?
Tak.
Mamo, tato, górnikiem jestem. Ale córeczko, jak to górnikiem? A normalnie kopię węgiel w grze. Kilofem, diamentowym. Na bogato. Nie?
Tak.
Mam już 35 tych węglów.
Param, pam, pam. Pam, pam.
Pip!
Bum. Co to za boom?
Dupło. Kliper.
Aż tu cię słyszałem. A, co to mnie uderzyło? A, głód. Głodny jestem, mnie bije. Już żresz, spokojnie. <laughs> Maciek poczuł tampon.
Co?
Taka piosenka.
Coś śpiewasz. Wiem, słyszałam to. Węgiel znalazłem.
Tak, skraftujemy jedzenie.
Weźmiemy to i idziemy. Pararam, pam. No to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak wam się podobało, to subujcie kanał.
Żegnamy.
Tak.
Jej!